Moi drodzy, przetestujemy sobie dzisiaj anteny logarytmiczne, logarytmiczno-periodyczno-okresowe.
Słyszałeś w swoim życiu taki długi wyraz?
Przetestujemy sobie te szerokopasmowe. A co w takich testach anten szerokopasmowych robi antena siatkowa? Antena siatkowa? Przecież antena siatkowa, jak porównywać ją w ogóle z logarytmem? Przecież to są zupełnie inne konstrukcje. Tutaj mamy antenę, która składa się z czterech małych anten Yagi Uda, ułożonych piętrowo, połączonych ze sobą symfazowo. A tu mamy zupełnie inną konstrukcję. Jak sobie na antenę logarytmiczną spojrzymy, ona jest zupełnie inna. Ona odbiega od klasycznych konstrukcji Yagi Uda. Nie mamy reflektora z tyłu kompletnie w ogóle w takiej antenie. Nie mamy, moi drodzy, symetryzatora. Antena nie potrzebuje desymetryzacji. W związku z powyższym troszeczkę tam te półtora decybela sygnału, siły sygnału zyskujemy. Antena jest anteną combo, przeznaczona na pasmo V H F i na pasmo U H F. Mamy te dwa pasma ze sobą razem, moi drodzy, w jednej antenie. Także to jest taka alternatywa, kompletna alternatywa dla anten combo. No to słuchajcie, jak to porównywać w ogóle, nie? Zakładamy taką sytuację życiową, że mamy taką antenę, mamy taką dwudziestoletnią antenę na dachu, ona działa, ma się bardzo dobrze i postanawiamy sobie zrobić prezent, niedługo gwiazdka, postanawiamy sobie zrobić prezent i chcemy sobie zakupić antenę logarytmiczną. Wszyscy mówią, kup sobie logarytma, będziesz miał święty spokój, to jest antena combo, szerokopasmowa, nawet radio na tym możemy odbierać. Dużo osób twierdzi, że antena logarytmiczna jest w ogóle anteną bezawaryjną. Przecież tam się nie ma co popsuć. W takiej antenie nie, nie mamy symetryzatora, nie mamy więc elementu, który nam będzie gnił. Antena jest odporna na wiatr, ponieważ jest cała płaska. Nie mamy tych z tyłu rozbudowanych reflektorów. Antena jest lekka, ale jest jeden minus, nie? Anteny logarytmiczne, moi drodzy, też się psują. Niestety. Producent jakiś tam nie do końca dobrze zabezpieczył antenę i jak sobie spojrzycie na przebitkę, mamy antenę logarytmiczną całkowicie zgnitą. Dzięki temu nie mamy możliwości odbioru albo części kanałów, albo wszystkich kanałów. To jest jak gdyby minus takich anten. Tam była taka sytuacja, że maszt po prostu się przekrzywił, puścił jeden, jedna śruba popuściła i maszt po prostu się lekko obsunął. I antena logarytmiczna normalnie jest ustawiona w poziomie i ona się po prostu obniżyła w ten sposób. I woda, woda, która sobie tutaj była, ściekała i dostawała się do tego elementu, który jest z przodu, czyli do elementu, gdzie jest kabel. W każdej antenie logarytmicznej tutaj jest, moi drodzy, kabel połączony właśnie z przodu. Czyli antena logarytmiczna gdyby jest zrobiona, mocowanie jest z tyłu, ale początek tej anteny jest z tej strony. Antena. Wybrałem dzisiaj do testów takie anteny, gdzie możemy sobie obracać. Tu mamy taką przerwę, mamy śrubki i możemy sobie te Polaryzację pionową czy też poziomą w V H F sobie zrobić. Bo jak wiemy, jak wiemy dobrze, nadawany mamy jeszcze multiplex ósmy na, na, na paśmie V H F jeszcze i w większości przeważającej części Polski jest to nadawane w pionie. Anteny logarytmiczne mają więcej plusów niż minusów, natomiast ta antena nie sprawdzi się wszędzie. Co do testów, wszystko jest wykonywane jak zwykle rzetelnie. Może troszkę będę przynudzał, ale niestety muszę te wszystkie niuanse po kolei, musimy te wszystkie drogi ze sobą, moi drodzy, przejść. Mam nadzieję, że nie będę Was zanudzał. Jesteśmy bardzo wysoko, mamy kontakt wzrokowy z nadajnikiem, widzę nadajnik i, moi drodzy, jesteśmy osłonięci od mm, bliskiego i dalekiego echa, od multiplexu trzeciego, piątkowo, który mamy za plecami. Ściana budynku po prostu całkowicie nam ten multiplex trzeci przysłania. No może nie jest to tłumienie w stu procentach, natomiast na pewno antena nie jest narażona z wszystkich stron. Mamy tą tylną część od strony północnej Poznania, mamy całkowicie, moi drodzy, zasłonięte. Celem tych testów pokazanie jest, że anteny z tak zwanym stub filtrem, czyli to, co mam nad głową, M S na przykład pięćset czterdzieści osiem U C, te anteny mają taką wadę, którą sobie dzisiaj po prostu wykażemy, nie, w tych testach. Nie? Jeżeli ktoś y, będzie o tej wadzie pamiętał, to gdzieś w miejscu odbiorczym, gdzie będzie miał wszystkie poziomy sygnałów zaniżone do pewnych częstot-, do pewnych, do pewnego poziomu, no to będzie wiedział, dlaczego mu na przykład góra tej anteny nie gra. Nie? Jeżeli chodzi o poziomy sygnału, bo mamy trzydzieści kilometrów od nadajnika, jeżeli chodzi o poziomy sygnału rzędu tam osiemdziesięciu do osiemdziesięciu pięciu decybeli, to nie jest żaden problem. Mamy przykład anteny malutkiej M S filigranowej, znacie ją z poprzednich testów. jedenaste czy tam trzynaste piętro w Poznaniu przy trzydziestu pięciu kilometrach bez problemu jesteśmy w stanie osiągnąć osiemdziesiąt decybeli względem mikrowolta z pomiaru z anteny. To nie jest najmniejszy problem, nie? Tak bliskość nadajnika to powoduje, no i też wysokość po prostu miejsca odbiorczego, nie?
Moi drodzy, zaczynamy testy od anteny siatkowej. Ten dokładnie model jest to kilkunastoletni egzemplarz ściągnięty z dachu, wyposażony w symetryzator pasmo sześć sześćdziesiąt dziewięć. Po odpowiednim ustawieniu anteny na nadajnik kontroluję wskazania interferencji L T E na wyświetlaczu miernika. To te czerwone słupki z prawej strony. Obserwacja trwała średnio pół minuty na każdą testowaną antenę. Wskazania minimalne osiemdziesiąt dwa decybele oraz maksymalne osiemdziesiąt pięć zostały tak powiedzmy uśrednione do osiemdziesięciu czterech. I taką właśnie wartość zapisuję w naszej tabelce w pozycji L T E osiemset. Po lewej stronie znajdzie się jeszcze informacja, w jakim zakresie kanałów pracuje dana mierzona, testowana antena. W przypadku anteny siatkowej to są kanały sześć sześćdziesiąt dziewięć.
Następnie przechodzimy do testów już poziomów sygnału, pasmo V H F, czyli multiplex ósmy, nadawany w starym standardzie D V B T. Siatkowa no nie jest stworzona, czy też przeznaczona do odbierania zakresu V H F. Już nieraz o tym wspominałem. Multiplex ósmy mamy siłę pięćdziesiąt cztery, M E R dwadzieścia sześć i NsMAR cztery.
Kanał dwudziesty trzeci, osiem dychów. M E R się powinien zamknąć na fullu. Kanał dwudziesty siódmy mamy osiemdziesiąt jeden i pół. M E R mamy dosyć wysoki, przekracza trzydzieści osiem decybeli. Multiplex pierwszy osiemdziesiąt dwa. Kanał testowy siedemdziesiąt pięć. Kanał czterdziesty drugi mamy osiemdziesiąt jeden. No, nawet z dobrym berem.
Mux Stefanowski siedemdziesiąt dziewięć, multiplex trzeci T V P osiemdziesiąt jeden, multiplex pierwszy S K osiemdziesiąt dwa, testowy siedemdziesiąt pięć, bo on jest nadawany z mniejszą mocą i on zawsze będzie w tej tabelce mniejszy. I multiplex czwarty, kanał czterdziesty drugi, osiemdziesiąt jeden. I generalnie we wszystkich tych antenach, które będziemy testować, ja już od razu je wpisałem, żebyście wiedzieli mniej więcej, jaka będzie kolejność, to M E R tu w tych U H F-owym zakresie M E R tu będzie zawsze trzydzieści osiem zazwyczaj. Na ostatnim multiplexie czwartym tutaj właśnie będzie widać różnicę. Te anteny, ta antena będzie miała stub filtr, także tu będzie widać różnicę i na multiplexie powiedzmy ósmym na V H F-ie też będzie, moi drodzy, widać różnicę.
No, ta antena jest też kierunkowa, nie? Zobaczcie, po raz kolejny powtarzam. Nie? Musimy ją ustawić w kierunku na nadajnik, żebyśmy mieli maksymalny poziom naszego sygnału.
Kilku z Was pisało z prośbą, żeby taką antenę siatkową przy pomiarach obrócić całkowicie drugą stroną tyłem. To i proszę bardzo, odbiór oczywiście, jak się domyślacie, jest możliwy. I też, jak się domyślacie, interferencje L T E, jak i z przodu, jak i z tyłu, tak samo do tej anteny bardzo chętnie wchodzą. To teraz czas na antenę logarytmiczną, pierwszą w naszym teście, dość popularny model M S pięćset sześćdziesiąt H V D, czyli model z możliwością obrócenia części V H F w polaryzację pionową. Mniej więcej w połowie długości anteny znajduje się tak zwane łączenie. Kabel antenowy musimy niestety sami przeciągnąć przez całą długość anteny, ponieważ mocowanie znajduje się w przedniej jej części. Jak widać do nagrania ściągnąłem taki plastikowy pindol, żebyście mogli sobie to dokładnie zobaczyć. Antena składa się z trzydziestu elementów oraz jest to najdłuższa antena w dzisiejszych testach.
Poziom L T E osiemdziesiąt z groszem, osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć, dosyć wysoko.
Wartość uśredniona osiemdziesiąt trzy wpisujemy w pozycji M S pięćset sześćdziesiąt H V D. Jest to tylko o decybel mniej od anteny siatkowej.
Mux osiem będzie wymiatał. siedemdziesiąt dwa, M R trzydzieści dwa,
V H F multiplex ósmy, poziom siedemdziesiąt dwa decybele, także bardzo przyzwoity, osiemnaście decybeli więcej niż antena siatkowa. M E R powyżej normy, pamiętajmy, norma dla D V B T jeden jest inna niż dla D V B T dwa, także mamy tutaj zdecydowanie powyżej normy.
dwudziesty trzeci kanał osiemdziesiąt jeden i dwa. M R nam się zamknął. dwudziesty siódmy, osiem dych, dwudziesty dziewiąty, osiemdziesiąt jeden, trzydziesty dziewiąty, siedemdziesiąt dwa, czterdziesty drugi, siedemdziesiąt dziewięć.
Pasmo U H F można przyjąć, że jest bardzo podobne, bardzo podobne, jeżeli chodzi o wartości, które wygenerowała wcześniej antena siatkowa, w całym jej zakresie tego U H F-u, nawet w tych, w tych, na tym multiplexie czwartym. Nie widać, że podobnie brzmi ta antena. Tu są, tu jest ta lepsza, tu jest ta lepsza, o ten decybel dwa, więc tak porównawczo M R mamy wszędzie trzydzieści osiem, tak jak wcześniej powiedziałem. NsMAR tutaj się troszeczkę się różni, no nawet się nie różni. Tu jest trochę mniejszy, to są jakieś tam powiedzmy picze kłaki.
I na końcu obracam antenę od nadajnika, tak żebyście sobie zobaczyli, że nie jest to żadna ściema i że faktycznie ta dana antena była przed chwilą mierzona.
M S pięćset sześćdziesiąt C M D, liczba elementów osiemnaście, antena jest jednopolaryzacyjna, kabel również musimy przeciągnąć przez całą długość anteny. Porównując wymiarowo z poprzednikiem, model pięćset sześćdziesiąt V H V D mamy na dole, pięćset sześćdziesiąt C M D mamy na górze i jest on, można powiedzieć, połowę krótszy.
Poziom L T E na poziomie osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt pięć.
Ta mniejsza wersja pięćset sześćdziesiąt wygenerowała osiemdziesiąt dwa decybele, także też dosyć dużo porównując z poprzednimi antenami. Tutaj producenci i w tej poprzedniej antenie, i w tej antenie deklarują jakąś tam filtrację L T E osiemset. Na deklaracjach się, jak widać, skończyło.
Multiplex ósmy, sześćdziesiąt siedem dyszek. Multiplex ósmy, siedem dyszek, moi drodzy. Ja sobie jeszcze tylko sprawdzę.
Multiplex ósmy, siła siedemdziesiąt, bardzo podobna, o dwa decybele mniejsza, y, od większego brata modelu pięćset sześćdziesiąt, natomiast jest zdecydowanie większa od dużej anteny siatkowej. Nie? M E R jest duży, trzydzieści sześć i NsMAR jest troszeczkę większy.
Kanał dwudziesty trzeci, siedemdziesiąt dziewięć z pełnym merem. Kanał dwudziesty siódmy, siedemdziesiąt osiem. dwudziesty dziewiąty, siedemdziesiąt sześć. Tu się będzie mer wylewał. trzydziesty dziewiąty mamy sześćdziesiąt dziewięć. Już widać to, że mamy troszeczkę mniejszy poziom sygnału. czterdziesty drugi, ostatni multiplex siedemdziesiąt sześć. No dosyć też mocno ciągnie ta antena. M E R mamy trzydzieści, pewnie sześć się zatrzyma. Mhm, trzydzieści pięć i sześć.
Pasmo U H F, troszkę mniejsze poziomy. Porównajmy może sobie z anteną siatkową. Tu mamy podobnie, tu mamy trochę mniej. Tu mamy zdecydowanie mniej na multiplexie pierwszym. Widocznie antena siatkowa tutaj sobie lepiej wybrzmiewa. Yy, sześćdziesiąt dziewięć decybeli mamy na testowym multiplexie. On, powiem Wam, zawsze tutaj w moich regionach po dupie dostaje. I siedemdziesiąt sześć mamy na ostatnim multiplexie czwartym. Podobny M E R jak w antenie siatkowej.
Sprawdzimy tylko sobie kierunkowość.
Przyszedł czas, moi drodzy, na polskie klimaty. Dipol model A T V Log, antena dwudziestoośmioelementowa. Kabel jest już zamocowany przez producenta w przedniej części anteny, natomiast w tylnej części znajduje się mocowanie gniazdo typu F. Antena jest dwupolaryzacyjna, w zależności w jakiej polaryzacji nadawany jest multiplex ósmy, wybieramy odpowiednią do naszego nadajnika. Wielkościowo porównanie z poprzednim testowanym modelem pięćset sześćdziesiąt C M D, antena jest od niego ciut większa.
Jeżeli chodzi o L T E, które nam wchodzi do anteny, jest to poziom siedemdziesięciu siedmiu decybeli, tak obserwując wskazanie miernika.
Polska antena Dipol siedemdziesiąt sześć decybeli tylko nam wygenerowała L T E. Jest to bardzo, bardzo mniej od anteny siatkowej i od w zasadzie wszystkich anten, które wcześniej testowaliśmy, a producent tutaj nic nie załączył. Jest zakres pracy pięćset sześćdziesiąt, czyli taki typowy. Jednak widać, że antena dosyć sobie, no porównując, fajnie radzi. Prawie dziesięć decybeli różnicy jest, nie? Między pierwszą, między pierwszą tą naszą anteną siatkową.
Siła sygnału na poziomie sześćdziesiąt dziewięć przecinek sześć decybel, decybeli względem mikrowolta. M E R mamy trzydzieści cztery.
Jeżeli chodzi o multiplex ósmy, też przyzwoity sześćdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt, troszeczkę decybel mniej od tej wersji wcześniejszej testowanej. Ona jest mniej więcej podobnych gabarytów, troszeczkę jest, minimalnie jest mniejsza, nie? Antena Dipola wcale nie jest taka duża, jakby się do ręki weźmie.
Kanał dwudziesty trzeci, siedemdziesiąt sześć przecinek trzy. M E R z automatu nam wszedł na maksa. N S M A R na poziomie siedemnaście osiemnaście, B R do szóstej. Multiplex trzeci, D V B T jeden, siedemdziesiąt trzy. Mery, bery, wszystko będzie na maksa. Multiplex pierwszy, siedemdziesiąt sześć przecinek jeden. M E R nam się wylewa. N S M A R przekracza dwadzieścia. Kanał trzydziesty dziewiąty, sześć sześć sześć. I kanał czterdziesty drugi, sześćdziesiąt dziewięć i pół.
Pasmo U H F mamy troszkę mniejsze pomiary, yy, porównując z siatką mamy troszeczkę mniej, tutaj na multiplexie trzecim mamy też zdecydowanie mniej, multiplex pierwszy też podobna, podobna wartość jak przy antenie siatkowej, yy, przepraszam, przy antenie pięćset sześćdziesiąt C M D. Mamy ten multiplex ostatni, czwarty, widać jest zaniżony, nie? Widać, że ewidentnie jest zaniżony. Nie mam, nie mierzyłem tej anteny, jeżeli chodzi o współczynnik fali stojącej. Zmierzymy sobie, jak będziecie chcieli, następnym razem. Zabrakło mi czasu. Na Antisu S czterysta dwadzieścia byśmy sobie zmierzyli. Takie dosyć profesjonalne, powiedzmy, urządzenie. To sobie sprawdzimy, dlaczego tak tutaj jest, bo tą antenę robiły mądre głowy, więc to nie jest nic tu przypadkowe. Jest tutaj to wszystko po prostu liczone. Ktoś nad tym przysiadł i to przeliczył.
Teraz sprawdzimy sobie kierunkowość tej anteny.
Jak widać, odstawienie od nadajnika no, na te siedemdziesiąt z groszem nam wskakuje. Natomiast to jest kwestia tam pół decybela, nie? Przyszedł czas na ostatniego pacjenta w naszym teście. Antena M S pięćset czterdzieści osiem U C, model ze stub filtrem. Założony jest na niej taki czerwony plastik, taki pindol, żeby ta antena odróżniała się od innych modeli bez stub filtra. Antena posiada przeciągnięty kabel przez producenta, a gotowe gniazdo typu F znajduje się w jej tylnej części. Jednak sposób mocowania tego kabla jest taki, bym powiedział, lekko kontrowersyjny. Zresztą zobaczcie i ocencie sami. Wielkościowo antena jest dłuższa od Dipola, lecz nieco krótsza od modelu pięćset sześćdziesiąt H V D.
Skoki mamy maksymalne siedemdziesiąt, między sześćdziesiąt pięć a siedemdziesiąt, dochodzące do siedemdziesięciu decybeli. Więc powiedzmy, że będziemy, no siedemdziesiąt decybeli, uśrednijmy to, nie? siedemdziesiąt dwa.
Tak jak wcześniej na testach Wam pokazywałem i Wam udowadniałem, co niektórym taki stub filtr działa. Oczywiście tu mamy siedemdziesiąt, zobaczcie, ty-, tylko sześć mniej od, od Dipola, ale już czternaście decybeli mniej od anteny siatkowej.
Mamy multiplex ósmy, sześćdziesiąt dziewięć i pół, trzydzieści trzy.
Wyszło nam sześćdziesiąt dziewięć, czyli tyle samo co Dipol, a antena jest od Dipola no, jedna trzecia razy większa. Także tu powiedzmy poziomy takie, no siedemdziesiąt dwa, sześćdziesiąt dziewięć to, to jakaś powiedzmy jest taka różnica jednego, dwóch decybeli, to nie jest różnica pięciu czy dziesięciu decybeli, nie? Więc tak, no ale wiadomo, no jeden decybel to też dla niektórych jest dużo.
Kanał dwudziesty trzeci, siedemdziesiąt sześć. Tutaj mer się powinien wylewać. Mamy trzydzieści osiem, B R mamy jeden do szóstej, czyli sygnał nam się ustabilizował. siedemdziesiąt sześć przecinek trzy, multiplex trzeci, D V B T jeden, siedemdziesiąt osiem, po kolei. Multiplex pierwszy,
Tu generalnie B, M R i B R będzie wszędzie na maksa, bo jesteśmy wysoko i nie może być inaczej. Na kanale trzydziestym dziewiątym mamy już siedemdziesiąt jeden. Oczywiście M R mamy full, to się wszystko zgadza. I kanał czterdziesty drugi, moi drodzy, mamy siedemdziesiąt trzy. siedemdziesiąt trzy. Tutaj M R jest troszeczkę gorszy, natomiast ustabilizował się przy trzydziestu, powiedzmy pięciu. Sprawdzimy sobie tylko kierunkowość. Mamy siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt, sześćdziesiąt dziewięć. To jest w kierunku na nadajnik.
Nie skupiamy się na antenie siatkowej, ale porównując antenę M S E pięćset czterdzieści osiem, zobaczcie. osiemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt, siedemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt, siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt jeden i tutaj na końcu mamy już wartość zdegradowaną przez stub filtr. Niestety stub filtr działa bardzo szeroko, swoim działaniem zahacza też o kanały czterdziesty siódmy, czterdziesty szósty, czterdziesty piąty, czterdziesty czwarty, czterdziesty trzeci i czterdziesty drugi nawet. trzydziesty dziewiąty to raczej tak daleko nie sięga, ale trzydziesty, czterdziesty drugi jak najbardziej po dupie dostał. Nie? I w tym momencie mamy, moi drodzy, porównując te dwie anteny, mamy tutaj różnicę siedmiu decybeli, nie? siedem decybeli na jednym kanale, nie? Także jest to wada tej anteny, więc osobiście podsumowując te wszystkie testy, można przyjąć, że możemy zostawić antenę siatkową starego typu bez najmniejszego problemu, natomiast musimy do niej założyć filtr L T E. I wtedy nam się obniży, na każdej wartości nam się obniży, tam powiedzmy dwa, dwa i pół decybela, nie? To i tak będziemy mieli więcej niż jakbyśmy założyli sobie antenę, znaczy będziemy mieli powiedzmy obniżone, jakby się, jak obniżymy tutaj o siedem, jak tutaj obniżymy siedemdziesiąt dziewięć o jakiejś wartości, zobaczcie, to nam się zbliży, zbliży nam się wynik z filtrem L T E do anteny logarytmicznej, ale zyskamy tutaj na wysokiej częstotliwości po prostu więcej decybeli, nie? Także czy polepszamy sobie, wymieniając starą antenę siatkową na nowoczesną antenę logarytmiczną ze stub filtrem, to już pozostawiam ocenę Wam. Natomiast jak widać, antena siatkowa w tym wypadku no, nie spełnia zadania, jeżeli chodzi o V H F. W tym danym miejscu widać bardzo dużą różnicę. Nawet taka malutka antenka, zobaczcie, M S E pięćset sześćdziesiąt C M D, to jest, to jest naprawdę filigranowa antenka malutka. Zobaczcie, jak fajnie ciągnie V H F, nie? Multiplex ósmy.
Od razu, moi drodzy, Was przepraszam. Za późno odezwałem się do firmy Barczak i od nich antenę umieszczę w testach. Jak je już je dostanę, to w drugim odcinku umieszczę tę antenę firmy Barczak, polskiej firmy, bo uważam, że też powinny tutaj mieć, yy, powinny brać udział w tych testach, nie?
Ostatnie spojrzenie na naszych czterech muszkieterów. Od góry pięćset sześćdziesiąt C M D, Dipol, pięćset czterdzieści osiem U D i pięćset sześćdziesiąt H V D. A w następnym odcinku przetestujemy anteny logarytmiczne, ale tylko takie na pasmo U H F. Oczywiście również porównamy z jakimś tam starym klasykiem. Między innymi sprawdzimy w terenie możliwości M S E czterdzieści pięć C, antenę, którą sprowadziłem specjalnie dla jednego z Was prosto z Czech.
Znowu nie, zobaczcie, antena logarytmiczna M S E. Mówię sobie, kurde, no co tam się może zepsuć w takiej antenie, jak ona ma z niecałe dwa lata. Wszystko pięknie chodzi, zobaczcie. Sy-, sygnał jest petarda. <laughs> Multiplexu pierwszego nie ma. Multiplexu trzeciego ledwo co trzydzieści pięć decybeli siły. <laughs> T V N-u w ogóle nie ma. Multiplexu ósmego w ogóle nie ma. I wydarzenia dwadzieścia cztery w ogóle nie ma. Działa tylko multiplex piąty testowy. <laughs> A wiecie czemu, nie? Bo ja już tu chciałem, wiecie, ro-, rozkręcać wszystko, szukać, nie? I tak mówię, kurde, zobaczę, może nie ma dzisiaj konserwacji nadajników. No i akurat jest. I w zasadzie jest to bardzo, e, dobra informacja, bo nie muszę tutaj nic robić, ale z drugiej strony zła informacja, bo, bo nie mogę właśnie nic robić, czyli nie mogę zdiagnozować usterki, no bo tutaj zgłasza ktoś problem z telewizją, ale jak dzisiaj są konserwacja dzisiaj nadajnika, no to, to ja tutaj dzisiaj nic nie sprawdzę do godziny piętnastej.
Through the wastelands, through the highways, and honey, I'm a perfect ten.